Czy, czy ty w ogóle bierzesz suplementy? Biorąc pod uwagę tą wiedzę, którą masz na temat sprawdzania suplementów w Polsce.
Ostatnia historia z apteki. Ja poszedłem kupować coś dla swoich dzieci i pani w aptece momentalnie poproszona o jakąś substancję wydawała, wydała mi tę substancję w formie suplementu.
Mhm.
Ja mówię, dlaczego pani mi to daje w formie suplementu, jeżeli wiem, że jest lek z tą samą substancją, bo musicie państwo też wiedzieć, też taki walor edukacyjny niech, niech ta nasza rozmowa ma, że choćby tak, choćby popularny, nie wiem, magnez może być sprzedawany w formie suplementu i w formie, tak, i w, i w formie leku.
Mhm. Tak, jak, nie, jak najbardziej. Mhm. Albo witamina D też, nie?
I te same rzekomo substancje są, mają zupełnie inny nadzór nad produkcją, nad wytwarzaniem, nad dystrybucją, bo no, nikt sobie nie wyobraża, że leki będą, nie wiem, przetrzymywane na słońcu albo w jakiejś stodole, w jakiejś szopie.
Mhm. Mhm.
A suplementy zdarzają się, że tak są produkowane.